Siemanko z Sankt Petersburga. Wiecie, czym się różni Weszło od połowy reprezentacji Polski? Ano tym, że pojechaliśmy na Euro. Jak zaczynać, to najlepiej od słabego żartu. Nie oglądajcie tego vloga. Tu będą tylko żarty w stylu Kamila Gapińskiego. Nie będzie kibiców, bo przecież wszyscy zostali w domach. Nie będzie nawet żadnej dynamiki, bo przecież taki rozstrzał jest w miastach, że zanim gdziekolwiek dotrę, to miną trzy dni.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia.
A tak zupełnie serio, jest mi niezmiernie miło powitać was z pierwszego vloga z Euro.
To będzie naj, największy hit internetu w historii polskiej i zagranicznej piłki.
Będę w Sankt Petersburgu, w Sewilli, potem znowu w Sankt Petersburgu.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia.
Przed wyjazdem trzeba jeszcze ogarnąć kilka organizacyjnych rzeczy. Przede wszystkim zadbać o kwiatuszki. Pożyczam ci kwiatka na trzydzieści dni.
Ojejku, dziękuję, ale ładny. Będę dbała o niego, podlewała trzy razy dziennie, więc możesz być spokojny na pewno.
Po drugie, trzeba pożegnać się z redakcją i poprowadzić ostatnich Weszłopolskich.
Jestem bardzo wdzięczny, że znikniesz nam z oczu na tak długo.
Musisz, mordeczko, sobie obiektyw wyczyścić, to pierwsza podstawowa sprawa. Ma tak zamaziany, że <laughs> nie, nie, nie widać w ogóle. Ty będziesz, będziesz w Rosji, a tu wiesz, a nie, inaczej, będziesz, będziesz, nie wiem, we Włoszech będzie widać Rosję, nie? <laughs>
Zadowolony?
Wysyłamy cię tam dlatego, że nie mieliśmy akurat nikogo lepszego. Akurat wszyscy porządni reporterzy nam odmówili, a ja nie mogę, bo jestem naczelnym, ale wierzę w ciebie.
Po trzecie, odebrać paczkę od New Balance'a. T-shirt. Obuwie. Po czwarte, jechać dać sobie wsadzić patyka w nos. Patyk w nos. Nic przyjemnego. No a do tego jeszcze wiza, przeloty, noclegi, akredytacje, dużo pracy przed wyjazdem. Moja podróż będzie podzielona na trzy etapy. Etap numer jeden, czyli podróż z Warszawy do Gdańska pociągiem. Etap numer dwa, autobus. To aż po rusku mówię. Etap numer dwa, autobus do Kaliningradu. Wysadzają nas przed przejściem granicznym, które trzeba pokonać samemu, a później nas po tym przejściu granicznym odbierają. No to priwiet, Rosja! Oraz etap numer trzy, czyli podróż z Kaliningradu do Sankt Petersburga samolotem. No i w końcu udało się dotrzeć. Jestem w Sankt Petersburgu, nagrywałem ten filmik w Kaliningradzie. Jeśli zastanawiacie się, skąd takie fikołki logistyczne, no to już spieszę z odpowiedzią. Lotów z Warszawy nie ma zbyt dużo, a jeśli już są, to, to są bardzo drogie, także jeżeli wam się udało jakiś złapać w rozsądnej cenie, to, to gratuluję. Droga lądowa to jakieś trzydzieści godzin podróży, więc trochę to odpada. Było też wiele lotów z Polski przez Wielką Brytanię i normalnie byłaby to bardzo fajna logistycznie opcja. Natomiast oczywiście Rosja nie wpuszcza ludzi, którzy przyjeżdżają do niej z Wielkiej Brytanii. I nieważne, czy mieszkasz tam na co dzień, czy jesteś obywatelem Wielkiej Brytanii, czy po prostu poleciałeś tam z Polski, nawet nie wyszedłeś z lotniska i, i potem przesiadłeś się w samolot do Rosji. Nawet w takim przypadku, jeżeli spędziłeś na tym lotnisku godzinę, to i tak zostajesz zaproszony na czternastodniową kwarantannę przez rosyjskie władze.
Każdy kraj ma inne przepisy odnośnie do kowida i, i też trzeba tutaj lawirować na tyle dobrze, żeby się w tym wszystkim połapać. Na przykład, gdybym chciał polecieć bezpośrednio z, Los- z Rosji do Włoch, co planowałem, no to byłbym objęty taką koncepcją bańki, czyli mógłbym się poruszać tylko od hotelu do stadionu, znów do hotelu i na lotnisko. Zostałbym zgłoszony do takiego odpowiednika włoskiego sanepidu, no i podobno byłoby to wszystko, tak przynajmniej deklaruje UEFA, e, rzetelnie kontrolowane.
Z rybą, tak?
Nawet UEFA w swoich wytycznych napisała, że nie można chodzić do sklepu w takiej sytuacji.
Z rybą, tak?
Ale gdybym poleciał z Rosji do Polski i z Polski do Włoch, no to już jest totalny luzik, że zero żadnej kwarantanny.
Z rybą, tak?
Wszystko mógłbym legalnie robić. W Anglii na przykład podczas półfinałów i finału trzeba będzie zrobić tak jakieś cztery testy. W Rumunii z kolei nie trzeba żadnego. Także każdy kraj ma jakieś swoje przepisy. Jest to czasami niekonsekwentne, jest to czasami uciążliwe, no ale takie mamy czasy, nic z tym nie zrobimy. Nie jest to temat bezpośrednio związany z euro, ale stwierdziłem, że skoro spędziłem w tym Kaliningradzie kilka godzin, to przynajmniej wam go pokażę. Takim najbardziej znanym budynkiem w Kaliningradzie, można powiedzieć, że, że pewnym symbolem tego miasta jest Dom Sowietów, który widać za mną. Faza była taka. Po wojnie pruski królewiec został włączony do Związku Radzieckiego. Był tam, tu gdzieś mniej więcej, popruski zamek, który po parunastu latach Breżniew kazał wysadzić w powietrze. To miał być taki symbol, odetniemy się od Prusów, Kaliningrad będzie radziecki. No i wybudowali takiego kloca brutalistycznego. I gdy już tyle wybudowali, to się okazało, że jest jakaś awaria gruntów i nie można dokończyć tej budowy, bo używanie tego budynku mogło być niebezpieczne, on by po prostu mógł się zawalić. Miała tam być siedziba administracji, taki budynek zrobiony z wielką pompą, pokazujący siłę Związku Radzieckiego. No i wyszło jak wyszło. Podobno legenda głosi, że to zemsta Prusów, chociaż nie wiem, jakby się miała dokonać, ale taka metaforyczna, symboliczna zemsta Prusów na to, zemsta na to, że Rosjanie chcieli zniszcz-, zniszczyć ich dziedzictwo. Kaliningrad ma swoje ładne miejsca, ale tak generalnie to można się tu poczuć trochę jak w Polsce lat dziewięćdziesiątych.
Kiedyś tam były ważne mecze. To stadion dzisiaj Baltiki Kaliningrad. Trochę w sumie szkoda go na drugą ligę. Pewnie wielu z was normalnie wybrałoby się na ten turniej, ale albo nie wylosowaliście biletów, bo było ich mało, albo zabiła was cała logistyka związana z odwoływaniem lotów czy covidem. Więc chciałbym, żebyście dzięki temu vlogowi, znaczy no nie temu konkretnemu, ale dzięki temu cyklowi vlogów, poczuli się tak, jakbyście byli na miejscu. Chciałbym pokazać wam tu przede wszystkim atmosferę turnieju, jakakolwiek ona będzie, żebyście oglądając te wideo czuli się tak, jakbyście byli tutaj fizycznie, czy to w Petersburgu, czy w Sewilli. Taki jest cel, postaram się z niego wywiązać. Także jeśli chcielibyście poczuć taką namiastkę Rosji, Kaliningrad jest bardzo fajną opcją. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki każdemu, kto zobaczył to wideo. To było takie bardziej wprowadzenie, zajawienie tego, że, że będę takie wideo przygotowywał podczas tego Euro. Także lecę w dalszą część podróży i widzimy się już z Sankt Petersburga. Ciao!